Hej, cześć wszystkim, z tej strony ja, Gabriel. Dzisiaj zagram sobie w Teardowna z Grzesiem. Grzesia możecie znać z kanału Screamy. Jest to mój dosyć bliski przyjaciel. I, i kompletnie, mimo iż jest tak naprawdę botem. A więc mamy tutaj helikopter. Właśnie naszych Grzesi. A raczej może jeden to będzie nasz Grześ. Tego weźmiemy. Okej, Grzesiu. Będziesz na samochodzie policyjnym obserwował, jak niszczę ten, ten helikopter. I być może z poprzedniego odcinka... Z poprzedniego odcinka możecie kojarzyć, o co mi... O co tutaj chodzi. No, możecie kojarzyć. Będziemy znowu puszczać samoloty. I tu właśnie te. O, teraz jest Blackbird. Okej, panie helikopterze. Pożegnaj się pan z życiem. Na razie on się tam utrzymuje. O! Coś odpadło. Ale helikopter dalej leci. Więc użyjemy kolejnego samolotu, który jest trochę większy. Trafmy tym razem w silnik. Ło. No. Dalej lata, aczkolwiek zapewne zaraz nie w, w dół, bo uszkodziłem mu silnik, aż się dymi. Więc może puśćmy kolejny helikopter, albo po prostu dokończmy tam, tamten. Ło. No. Słuchajcie, chyba ten helikopter już nie będzie żył, bo właśnie puszczamy Antonowa. Co? Antonow nie dał rady? Ten też nie dał rady.
No to jest jakiś żart. A zobaczmy, czy to... Czy tym się uda. Ło! E, mimo iż samolot spadł na ziemię, to udało się zdjąć helikopter. No co prawda to nie kompletnie. Bo dalej lata. I mimo iż nie wiem, czy można to nazwać lataniem. Oddalmy się od tego helikoptera, żeby go nie było słychać. I weźmy po raz kolejny drugą wersję tego samolotu. Bum! No. Mi się wydaje, że ten helikopter może już niedługo nie żyć. Chyba ten jeden, jedyny samolot wystarczył. No, faktycznie. No dobra, tak jak teraz y, helikoptery zostały zdjęte. Y, prawie zdjęte, bo jeszcze trzeba tamtego zdjąć. Tak całkowicie. No, po prostu go zdejmijmy pewną, bardzo mocną bronią. No, to jak teraz y, zdjęliśmy helikoptery, to teraz zdejmiemy budynek. A raczej zniszczymy. Słonecznie. Także to jest nasza broń. Dosyć potężna broń. Która nie zawsze co prawda jest potężna. No ale w końcu jakoś potężna chyba jest, nie? O, oj. No. Albo i w ogóle już całkowicie jest potężna. No jest, no, bardzo wręcz mocna ta broń. Zaś to się dzieje, gdy No dobra. Także oprócz tego samolotu to jeszcze zapomnieliśmy o takiej jednej ważnej rzeczy. Otóż są, jest jeszcze więcej samolotów. W tym pierwszym jest A N. A N siedemdziesiąt cztery chyba tam było pisane. No. Teraz bo, Boeing, który jest dosyć duży i mi się wydaje, że polepszyli tą fizykę, jeśli chodzi o rozwalanie samolotów. Bo teraz przynajmniej nie latają tak cały czas. O, o! No wiecie co, ten, ten to chyba inaczej. Czy on rozwala cały ten budynek? Ile on już tego rozwala? Boeing też prawie spadł. A zresztą niech spadnie. Boeing spadnij. Boeing. Grzesiu, zdejmij tego Boeinga. Zdejmij go. Musisz go zdjąć. Nie. O. Tak, Grzesiu, spokojnie. Ja teraz spróbuję go zdjąć. O. O. Spada. Grzesiu, tylko się odsuń stamtąd. No, mimo iż się nie odsunął, to dalej wszystko z nim jest w porządku. Zastanawiam mnie tylko, co się stało z tamtym samolotem, co tak latał wiecznie. No i z tego, co widzę, to chyba prawie przepołowił budynek. Przynajmniej niektóre piętra. Pytanie tylko, co się z nim stało. Teraz F czternaście Pils. Postawmy go tu. O. Wyleciał. No kusi mnie, żeby go zastrzelić. Dlatego to zrobię. Albo zróbmy to tym. Hmm. Więc czas na ostatni samolocik, który damy tu.
Oj, on spada. Grzesiu, samolot, samolot spadł. Tylko że możemy użyć również policji do rozwalenia budynku. U. Szybka. Oj. Przepraszam. Żyjesz? Spokojnie do... Do karetki was weźmiemy. Na pewno da się coś jeszcze z wami zrobić. Tak, zraź ich. Muszą żyć. Trzeba chyba zespawnować y, ambulans. O ile mam jakiś ambulans. Mam, słuchajcie, polski ambulans. Uratujmy Grzesi. Tego też. Nieważne, że praktycznie nic z niego nie zostało. No dobra. Pip. Ale w sumie możemy też zrobić tak. I muszę tylko to znaleźć. I o. Mamy nowych Grzesi. Tylko że może ci niech pójdą do helikoptera. Będą bezpieczniejsi. Nie wiem tylko, czy to dobry pomysł, żeby tam ambulans był.
No ale być może to dobry pomysł. No dobra. Czas teraz wypuścić helikopter. Musi polecieć. O ile w ogóle poleci. Zapewne nie poleci, coś mi się tak wydaje. A, co możemy jeszcze zrobić dla tego budynku? Hmm. Możemy na przykład postawić flagę. Zieloną flagę. Którą da się zniszczyć. Możemy również postawić flagę Polski, którą również da się zniszczyć. Jest ona ze szkła.
May I have your attention, please? A fire emergency has been reported in the building. While this is being verified, please leave the building by the nearest exit.
No to w takim razie po prostu... Halo? O, schodzi. Czy ten helikopter ląduje? Czy co tam się dzieje? Wygląda trochę, trochę jakby był przeciążony. Ej, helikopter! A może to jest jego maksymalna wysokość, do której może polecieć?
May I have your attention, please? A fire emergency has been reported in the building. While this is being verified, leave the building by the nearest exit.
Wystrzelmy bardzo realistyczną broń.
Do not use the elevators.
Żeby, żeby Grzesie były bezpieczne, to on opadnie dosyć słabo. Mam nadzieję, że nic mu się nie stało. Czy coś się stało? Halo? Ten Grześ... Ten Grześ żyje. A drugi? Gdzie tamten jest? To ten? Jest pięciu ich. Gdzie jest tamten? Co się stało z pozostałym Grzesiem? Czy on wypadł z helikoptera?
May I have your attention, please?
Czy ja go przez przypadek trafiłem podczas strzelania? Ej, wiecie co? Mi się wydaje, że to on. On chyba wypadł stamtąd. No cóż. Ale to tyle na ten odcinek. Ej, jeszcze trzeba tylko podpalić nasz budynek. Dziękuję wam za oglądanie. Jeśli się podobało ze mną i z, mo z moim budynkiem, piszcie również, czy chcecie dłuższe odcinki, czy krótsze. Ja was żegnam. Subskrybujcie kanał. Pa, pa. Będę musiał zapłacić za helikopter.